Moja głowa! Ja nie wiem, co się wydarzyło ostatnio. Pamiętam tylko, że Annabelle była i gdzieś mnie zamknęła. Tylko gdzie? Jak? Po co? Dlaczego? Moi drodzy, drodzy widzowie, zostawiajcie szybko łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji, bo to, co się wydarzyło ostatnio, to jest jakaś masakra. Dobra, ej, co się dzieje ze mną? Alo, ej, wstawaj! O, dobra. Już jestem, szybko, słuchajcie, musimy sprawdzić, co się wydarzyło w poprzednim odcinku, bo naprawdę mam zanik jakiejś pamięci, ale wy teraz możecie zostawić łapkę w górę, dobijmy pod tym odcinkiem 6000 łapek w górę, no i mam nadzieję, że Annabelle na pewno, na pewno chciała mi zrobić coś złego, ale co? Nie mam pojęcia, musimy się przekonać. Patrzcie, ten domek, który jest tutaj, ile tutaj jest ognia. To jest jakaś masakra, ej, wziąłem Golden Apple, patrzcie, tutaj napis. Co jest grane? Widzicie to? Patrzcie, name tag, wszystko jest odwrócone. Totem of Undying, Iron Pickaxe, Diamond Sword. Ej, wszystko jest do góry nogami. Patrzcie, każdy napis praktycznie. Flint and Steel N G is Sign. Emerald, jak zapisane, w ogóle co się dzieje? Jak to możliwe? Wow! Nie wiem. Dobra, słuchajcie, Diamond Sword. Idziemy po Annabelle. Musimy ją wykończyć, słuchajcie, bo zrobiła mega, mega dziwne rzeczy. Zobaczcie, ile tutaj jest ognia. Ja chcę to zgasić, jak to O kurcze! Goście, co wy tu robicie? Jak wy się tutaj zrespawnowaliście? Przecież was nie było. Dobra, gleba, nie ma ich. Dobra, szybko, szybko gasimy to wszystko, patrzcie. Tyle tutaj ognia. What? No dobra. Musimy to oczywiście zagasić, bo będzie naprawdę krucho, jak to się spali. To Annabelle może być wściekła na mnie. Przecież to ona zrobiła. Dobra, rozwalam to wszystko. Właśnie to się tutaj zaczęło, ona za mną szła. Okej, gasimy, gasimy, gasimy na spokojnie. Jest. Dobra, dywan musimy tutaj naprawić, tylko gdzie ona może się teraz znajdować? I ja naprawdę aż tyle tego wszystkiego. Ja, dobra. Podpalam to, słychać gościa? Gościu, nic nie rób mi złego! Dobra, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Moi drodzy, pamiętajcie naprawdę, żeby zasubskrybować kanał. Ostatnio Annabelle zamknęła mnie w jakiejś krypcie czy coś takiego. No i będzie trzeba z nią porozmawiać na ten temat, powiedzieć jej, że nie podobało mi się to, co ona zrobiła. Oż ty, czekaj, tutaj jest jeszcze typ. <gasps> Co się z nim stało? Jakoś wszedł do mnie. Wow, taki czarny się zrobił, zwęglił się, może on w ten ogień wpadł.
Co? Czy tutaj przed chwilą TNT odpaliło się i rozwaliło... Co? Ej, to jest niemożliwe. Przecież tutaj TNT w jaki sposób? No nie. To było mocne, to było mocne, powiem wam szczerze. Dobra, musimy zagasić to, jakieś przejście musi być. Dobra, okej. Dobra, zróbmy tak, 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 żeby się nie podpalić. Czy ja mam fire resistance? Mam fire resistance, więc chyba git. A to dzięki temu jabłkowi, słuchajcie, dobra. Słychać tych ziomków. Ty, ale on w ogień nie chce wejść. A nie, wchodzi! Ale... Dobra, masz gościu, możesz się spalić. Elegancko, nice, dobra. Teraz tak, gasimy to wszyściutko. Pyk, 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 żeby to się nic nie zapaliło. I powiem wam szczerze, że gdzie jest Smile, mój przyjaciel? Ja muszę go odnaleźć, słuchajcie. Muszę chyba... Nie! Tutaj TNT wybuchło! Ej, ten budynek jest mega przerażający. Tu jest ziomek. Dobra, chodź tu. O tak, trzymaj. A masz, dobra, pokonałem go. Okej, te pajęczyny też mi przeszkadzają i to bardzo, i to bardzo, bardzo przeszkadzają. Dobra, gasimy to wszyściutko, ten ogień, żeby... Może zostawmy chociaż trochę, żeby oczywiście te typki, co będą tutaj biegali, bo widzę, że ich jest coraz, coraz więcej. Dobra, to możemy pozamykać, żeby nie było, słuchajcie, takiego tutaj syfu, nie? Narobionego, bo jest po prostu okropnie. Dobra, gasimy, gasimy, gasimy. Kozacko. No ale ten budynek już jest naprawdę... Wow! Patrzcie! Tu się zrobił typ! Dobra, a masz ty! Gościu, leżysz. O, emeralda mi dał! Ej, to jest spoko, bo tutaj dużo, dużo emeraldów może się dostać. Właśnie od tych... Nie wiem, jak oni pillagerzy mieli? Okej. Nie wiem. Ty, tutaj jest ten budyneczek, ten po... Wow! Jak oni się tu powstali! Za mną przybiegli! O kurczę, dobra. Masz ty, a masz, a masz, a masz! Dobra. Okej. Dobra. Jest kozacko, mamy go pokonanego, więc naprawdę spoczko. Znowu TNT, czajcie, to ja się tak wdygam. A jeśli on mi na głowę spadnie, no nie! Patrzcie, on ręki nie ma! On nie ma ręki normalnie! A patrz, podejdę, wkurzy się, wyciągnie tą rękę. Gdzie? O ma, patrz! Ty, no to jest, źle się tu dzieje. O, emeraldy! Słuchajcie, już mam 12 emeraldów. Tu znowu typek. O, żeż ty, kurczę, dziadygo. Wow, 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 ła, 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 ła. Dobra, leżysz. Ja! O kurczę, jak mnie wystraszył tu za rogu. Jak, skąd oni się tu biorą? Siekierkę? Patrzcie, Iron Axe. I wszystko jest odwrócone do góry nogami, co? Nie, ale... Wow, tu jest wioska, ja zapomniałem. Ej, musimy pójść do tej wioski. Sprawdzimy, co villagerowie mają. Ej, tu się rozwaliło. Słyszycie to?
Słyszycie te kartki? Przekładane kartki? Normalnie słychać, jakby ktoś czytał jakąś księgę. Słyszycie? Czekaj. Tutaj nie ma. Wow! Ktoś kogoś uderzył, czy co? Nie wiem. O, tu się pojawił jeszcze ziomek. Dobra, rozwalam cię, gościu. Jak? Ej, to Annabelle chyba wszystko robi. Tych typków tutaj przyzywa. O nie. O nie. Słychać ich, tylko nie wiem gdzie, czy to na dachu, czy co? Tam się pojawił na samej górze. Wow! Nie, jak on tutaj wyleciał na mnie. Dobra, emeraldy, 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 nice. Dobra. To mi się podoba, że oni akurat emeraldy dają. Ale ten typo po prostu wskoczył na górę. TNT tu wywaliło. What? Tu jest... O kurcze! Jak? Jak on to przeskoczył? A, dobra, bo tutaj jest to coś brązowe. Okej, słuchajcie, ja muszę mieć totem of Undying, bo może być ze mną krucho, nie mam jedzenia. Ej, będzie lipa, jak zaraz oni mi tu wyskoczą całą hordą. Będzie naprawdę przewalone. Dobra, szybko, szybko, słuchajcie, mam plan. Pójdźmy do tej wioski. Może, okej, patrzcie, mogę się wydostać w końcu z tej strony. Tu jest wszystko porozwalane? O nie, 2,5 serduszka, o kurcze. Dobra, wioska, wioska, goście, mam dużo emeraldów, chcę coś kupić od was do jedzenia, coś do jedzenia, o, patrz, dobra, masz coś do jedzonka? Patrz, o, dobra, za emeralda chlebek, dobra, biorę to, to może być spoko. Dobra, wywalam, dam ci jeszcze, może mi się chlebka przydać, 10 będzie git. Dobrze, bardzo dobrze, chlebek jest. Dobra, coś jeszcze ciekawego masz, gościu? Szybko, szybko, szybko. O, patrzcie, pumpkin pie. Tylko, czy jest sens? A, można to stakować, dobra, to weźmy tak. 4 takie ciast. <gasps> To, o nie. Czy tutaj też TNT wybucha? Halo, wy macie tylko pożywienie? No dobra, ten ma skórzaną zbrojkę, ale po co mi, jak ja mam diamentowe rzeczy? No, o, tutaj jest kolejna część wioski. <gasps> Patrzcie! Widać zorzę polarną, to tam gdzieś musi być Smile. Wiecie co, może najlepiej by było tam po prostu pójść. Jo! Dobra, po co ja w ogóle chleb kupowałem, jak ja mam tutaj pszenicę od groma? Czekaj, panowie, gdzieś jesteście? Czy jest tutaj ktoś w tej wiosce? Halo? Halo, dzień dobry! Macie coś do jedzenia fajnego? Aha, dobra. Czekaj, tutaj coś jest fajnego? To ta sama chyba osoba, co była wcześniej. Jo, patrzcie, jak tutaj jest mgła. Mało widzę, po prostu bardzo, bardzo daleko nie widzę.
No i tutaj wszystko jest czerwone dookoła. Tu jest jakieś jeziorko. What? Dobra, jest jeziorko, patrzcie, jak to przerażająco wygląda, to wszystko jest czerwone, jakieś drzewa i tak dalej. Ło, tutaj patrzcie, ciemne, tu czerwone i to się zmienia, tak jakby patrzy się w tamtą stronę, jest czerwono. O, patrzcie, tutaj jest zjawa Annabelle, widziałem ją przez chwilę, była. Pojaw się tu, Annabelle, dawaj walczyć, chodź, jesteś taka cwana, tak? No dobra, to teraz, słuchajcie, nie mam pojęcia, co ja mam wyczynić, słuchajcie, masakra, jestem nad jakąś wodą. Widzicie to? Po prostu nad jakimś, koło jakiejś wioski. O, kowal, patrzcie, tu był kowal. Dobra, podejdźmy do tego kowala, może by tak sprawdzić, czy coś ciekawego tutaj jest. <gasps> What, chlebek. Dobra, mam więcej chleba, iron. Słuchajcie, iron. Dobra, ten pickaxe zostawię. Buty ironowe, saddles. Dobra, może ironowe buty się przydadzą, może dam je dla Smile'a. No to by było fajne, Smile'owi by oczywiście się przydała zbrojka, może on gdzieś ma, gdzieś on jest. O nie, no dobra. Tu widzę jakieś przejście. Ej, może pójść do lasu. Może pójdę do lasu po prostu uciekając z tego miejsca. Fajnie by było po prostu. Może gdzieś jestem niedaleko tego całego wesołego miasteczka. TNT wybuchło. Jejku, te dźwięki. Dobra, idziemy cały czas przed siebie. Tu jest jakieś przejście, które chyba nic nie wskazuje. Odejdźmy jak najdalej od tej wioski. Patrzcie tu. Dobra, kurczak nawet jajko zniósł ze strachu. Kurczak, nie bój się, jesteśmy w tym razem. Rozumiesz? Wow! Patrzcie, przybiegli za mną! Kurczę, z tego domu przybiegli. A masz ty! A masz, a masz! Dobra, emeralda mi dał, tamten chyba nie dał. O, nie! Tutaj się pojawił, kurczę, ja mam lipę, bo nie mam serduszek, halo! Nie! Nie, odejdź ode mnie, ty nieczysta siło! Nie, nie, kurczaki, bijcie go! Ratujcie mnie! Halo! Halo! Gdzie on jest? Czy on tam jest gdzieś? Patrzcie, jakąś siekierą na mnie goni, kurczę, jest wkurzony chyba, co? Świnko! Wow! Dobra, patrz, a masz! W cyngiel dostał, nice. Dobra, coraz więcej ich tutaj jest! Ej, to w lesie ich jest sporo! O kurczę, Annabelle, czemu ty mi to robisz? Dlaczego się tak na mnie wkurzasz? Przecież ja nic złego nie zrobiłem. Patrzcie, czy przypadkiem słońce tutaj widać? Hej, słońce widać! Daleko, daleko przed nami, ale jest słońce. Nie.
Nie wiem, czy ja mam iść w stronę słońca, czy iść zorzę pola... Ej, czy zorza polarna znikła? Ej, zorza polarna chyba znikła. No to przypał trochę, bo teraz nie wiem, w którą stronę mam iść. Czy ja bym szedł, idę w dobrą? Czekaj, jak ja się dam radę tu wskoczyć? Słychać dalej tych ziomków. O, tutaj się pojawił, oż ty. Patrz, chciał do mnie wskoczyć, ty łazęgo, ty jedna. Dobra, masz, emeraldy mi się przydają, 10 emeraldów. To jestem bogaty, powiem wam szczerze, jak tyle emsów mam. Dobra, wow! Biom zimowy. Biom zimowy. Czy ja pamiętam... Nie, ja przecież tutaj zostałem jakoś teleportowany, jakoś przyniosło mnie, Annabelle przyniosła. To co? Dobra, w takim razie najlepiej by było, słuchajcie, krzyczeć za Smilem. Nie, tutaj jest morze jakieś. Nie, tu się pojawił windykator. Kurczę, wynoś się, ty gościu. O masz, o masz. Dobra, leżysz. Czemu jak ja uderzam, to się obracam? Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Ty, tam jest wioska? Nie, tam nie ma wioski. Ło! Oż ty, kurczę, zrzucę cię, masz! A masz! Kurczę, on chce wskoczyć teraz znowu tutaj do mnie. Jak? Jak on tutaj wskoczy? Ma jakiś pomysł? On ogarnia parkura w Minecrafcie? Chyba nie. Dobra, ale to mnie bardzo dziwi, że Iron Boots i mam wszystko, zobaczcie, odwrócone do góry nogami, napisy wszystkie. Patrz, Dark Oak Wood Planks. Lol. Dobra, wiecie coś na ten temat? Jak to mogło wyglądać? Czemu tak się dzieje? Ty, co on ma taką głowę jakąś? Nie wiem, jakiś kręgosłup dziwny. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem w Minecrafcie, nigdy. Dobra, las przerażający. Ten las jest przerażający. Zobaczcie te dźwięki. Tą ciszę. Tu pojawiają się jakieś typki. A! Annabelle! Czy, patrzcie, ona... Czemu ty do mnie podchodzisz, Annabelle? Nie podchodź, ja nie chcę. Nie chcę. Wow! Znikła! O nie, pojawiła się, dobra, ale wolnęło. Czemu ty to robisz? Czemu za mną idziesz? O nie, nie, Annabelle, nie rób tego! Nie, nie! Dobra, szybko do wody, do wody. Wow, dobra, zawijam, może najszybciej, no, jak się da, tylko do wioski. What? Dobra, Annabelle idzie za mną, podąża cały czas. Ja nigdy się nie odpędzę od niej. Dobra, tutaj jest wioska, git. Dobra, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Tutaj się czuję bezpieczny, patrzcie, czemu tam bąbelki z wody lecą? Dlaczego takie rzeczy się tu dzieją? Dobra, szybko. Jajko, po co mi jajko? Nie chcę, Annabelle zebrała je, o kurczę! Dobra, dobra, szybko drzwi, zawijam, zawijam, zawijam. Nie, nie, Annabelle, nie idź za mną! Patrzcie, ona biegnie, TNT wybucha jeszcze. O, dobra. Wow, prosto przy mnie TNT.
O, jest tu blisko! Dobra, szybko, szybko zawijam inną drogą. Biegnie, biegnie za mną. Kurczę, nie, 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 Annabelle, nie rób mi nic złego. Uciekam, la, la. Ja, szybko, o, tak, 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 tu szybko do jakiegoś domku. O, dobra, proszę pana, proszę mnie ratować, tu gdzieś Annabelle była. Dobra, przy oknie, dobra, zajrzyjmy. Ona gdzieś tu była. Jakby, słuchajcie, jakby gdzieś za mną cały czas cisnęła. Ja nie wiem, dobra, nie ma nigdzie jej. Nie widać. Dobra, Annabelle, czego ty chcesz? Czego ty chcesz? Co? Co? Odejdź! Odejdź! O! Co to? Co to jest? To jest jakiś... Patrzcie, ona dała mi złote jabłuszko. O nie! Annabelle, patrzcie na nią! Ona tu jest. Patrzy się na złote jabłko. I to jest enchantowane. Dobra. Mam to wziąć, rozumiem. Czekaj, tylko ja muszę coś wyrzucić. Dobra, wyrzucę to. Patrzcie. <gasps> Złote jabłko, które się nazywa X. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby to zjeść. Nie wiem. Annabelle, nie chcę tego! Uciekaj! Uciekaj, precz! Precz, nieczysta siło! Dobra, zawijam stąd, zawijam, zawijam. Ja nie chcę tego złotego jabłka. Nie chcę go, nie chcę! Nie będę żarł tego czegoś. Dobra, zawijam prosto do lasu. A może mi w lesie nie znajdzie. Tak, szybko, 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 dobra, znalazłem coś. Znalazłem jakąś polanę, patrzcie tu. To jest jakaś mega, mega polana. Jest zorza polarna! Biegnijmy cały czas w jej stronę. Dobra, jak najszybciej się tylko da. Przed siebie, cały czas. TNT wybuchło, czy ona tu gdzieś jest? Czemu tu jest światło? O nie, tu jest lawa! O kurcze. Lawa, jak ja mam... <gasps> Nie! Annabelle, nie rób mi nic złego! Patrz, jak ona wyleciała w powietrze! What? Dobra, Annabelle, po co ci te złote jabłko? Dobra. Dobrze, dobrze, wezmę je. Tylko nie rób mi nic złego. Wystarczy, że mnie tylko dotkniesz i ja zginę. Nie rób, nie rób tego. Błagam, czekaj, zjem chlebka czy coś. Nie, Annabelle, nie rób nic złego, błagam. Nie, nie, nie. Czy ja mam wskoczyć do tego ognia? Zjeść złote jabłko? Nie, Annabelle, nie podchodź, nie, nie, błagam, patrz, ja już stoję na krawędzi. Annabelle, nie rób złego, nic mi. Dobrze, zjem, zjem, dobrze, okej. Mam to, o nie, dobra, coś się stało? Zjadłem, widzisz to? Zjadłem. Dobra, W ogóle co to ja za efekty mam? Jakiś glowing, fire resistance. Ej, to ja mam... <gasps> Co się ze mną stało? Widzicie to? Nie! Dobra, szybko do ognia wskakuję. Patrzcie! Mnie normalnie widać przez ścianę. To tak jakbym tą złotą strzałą dostał. Patrzcie, nic mi się nie dzieje. Ja jestem normalnie w ogniu, w lawie. Widzicie to? Nic mi się nie dzieje. Halo, jak to możliwe? Dobra, szybko, szybko. Dobra, jestem, patrzcie, jestem pod lawą. O kurde. Dobra, wychodzę stąd. No nie. Patrzcie, jestem i jestem cały biały. Co się dzieje? Dobra, szybko, wyjdźmy stąd. Wyjdźmy jak najszybciej. What? Co ja latam? Dlaczego ja latam? Halo? Annabelle, co ty mi robisz? Znikła jeszcze, patrzcie, ja lecę. Co ja mam efekt lewitacji? O nie, o nie, ja zginę przecież. Dobra, tam gdzieś była głęboka lawa. Dobra, ja zaraz powinienem spaść za 5 sekund. Ja, patrzcie, widzę słońce, tak, ja chcę do słońca, szybko, nie, spadam. Wow. O kurczę, dostałem obrażenie od upadku, dobra, ja zawijam, słuchajcie. Widzicie to, co jest grane, jestem cały jakiś biały. To jest od tego świecenia, tak jak od żółtej pochodni. Masakra. Ej, co się dzieje ze mną? Ja świecę, patrzcie, mnie widać przez ścianę. Halo, ratujcie mnie, ratujcie, patrzcie, normalnie mnie widać przez ścianę. Czekaj, spróbuję tak kopać się, patrzcie. Normalnie widać mnie przez ścianę. Ja. Dobra, moi drodzy, w takim razie ja nie wiem, co ja mam zrobić. Annabelle po prostu przychodzi samą siebie, zrobi mi jakieś cudawianki, nie mam zielonego pojęcia, o co jej chodzi. Zmienia mnie, każe mi latać, lewitować. Ja mam regenerację, to wszystko przez te złote jabłko, co mi dała. To jest jakby jakaś wiedźma, słuchajcie, wiedźma, która dała mi złote jabłko i kazała je zjeść. Jezu, konie tutaj są, halo. Gdzie jest ten dom przerażający? Nie wiem, czy ja chcę tam wracać w ogóle. Dobra, wynoszę się, wynoszę się, wracam, słuchajcie, może iść w końcu cały czas przed siebie. Cały czas, tam gdzieś, gdzie zorza polarna była, gdzie ona jest? Nie widać jej, była gdzieś na niebie przez moment, chyba w tamtą stronę. Dobra, idźmy, cały czas idźmy. Słuchajcie, ja i tak muszę poczekać, aż ten glowing mi schodzi, bo ja nie wiem nawet po co jest ten glowing. Może to jest po prostu cel wyznaczony, żeby każdy wiedział, gdzie ja jestem. Może Smile mnie w taki sposób znajdzie. Szybko, szybko, szybko. Lecimy, wracajmy po prostu. Wracajmy jak najszybciej się tylko... Jest! Zorza polarna! Lećmy cały czas w jej kierunku! Może tam gdzieś będzie Smile, naprawdę, może gdzieś on tutaj jest, bo pamiętam, że... Może napiszcie mu cokolwiek, słuchajcie, jest tutaj ten dom, to ja źle trafiłem. No nie, no nie.
To jest mega, mega przerażające. Patrz tu. To jest ten budynek. Ja tam nie chcę wracać. Ja chcę się wynosić. Idziemy do zorzy polarnej. Przydałaby się jakaś elytra czy coś. No, okej. Wracajmy i okej. No, drodzy widzowie, widzicie mnie? Tu jestem. Uciekłem, uciekłem, już trochę czasu minęło, już mi te efekty poznikały, więc naprawdę jest to git i git sprawa. Także wiecie co, ja zrobiłem oczywiście jeszcze jedną tajną bazę, żeby się ukryć przed Annabelle. Patrzcie, tutaj gdzie są te owieczki, jest ich mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo i jest świnka, znaczy ta, kurczaczek, nie wchodźcie mi tu, patrzcie, to jest moja baza, tak dla niepoznaki. Muszę się pozamykać, słuchajcie, muszę się zamknąć, żeby Annabelle mi tutaj nie wbiła, po prostu. Może rozkopiemy to troszkę, ale powiem wam szczerze, jestem tak zmęczony, muszę jakiś zrobić sobie, może skrzynkę, schowam tutaj dużo fajnych itemasków. O, proszę bardzo, na przykład to wszystko pochowamy, pochowamy, tak jest, bo nie mam zamiaru dłużej z tym biegać, bo już jestem tak przemęczony z tym wszystkim. O nie, o nie, dobra, zróbmy tak. I wiecie co? Ej, a może muzykę byśmy zrobili, patrzcie na to. Akurat mam potrzebne itemy do tego, patrz tu i tu. Jukebox. Dobra, to wszystko jest po... Jakby to powiedzieć, do góry nogami. Muzyczka. Słyszycie ją? Leci muzyczka z Minecrafta. Dobra, ej, ja sobie to wszystko pościągam. Słuchajcie, tą zbrojkę ogarnę, wrzucę ją tu. Okej, mam armor standa, nawet nie wiem skąd, gdzieś tu tego zdobyłem. Dobra, dobra, można się chyba iść położyć, słuchajcie, bo jestem tak zmęczony. Tylko czekaj, ja muszę to rozkopać bardziej. Jezu, ta muzyka jest przerażająca, może ja nie chcę jej słuchać. Chciałem się tylko odprężyć. Chciałem się tylko odprężyć, po prostu położyć przed tym, żeby sobie pójść spać. Moi drodzy, dobra, po prostu połóżmy się. O, co? Ej, czy wy to widzicie? Nie, nie, wyłączam tą muzykę. Czy to ona spowodowała to, że moje stopy zamieniają się w jakąś przeźroczystą część? Widzicie to? Czy... Co mi zrobiła Annabelle? Patrzcie na moje stopy. Są prześwitujące. Jak to możliwe? No nie, moi drodzy. O, jak to możliwe? Nie! Czy ja zamieniam się w ducha jak Annabelle? Moi drodzy, szybko zostawiajcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo to jest jakaś masakra. Annabelle, czy ona mnie zamienia w ducha? Moi drodzy, ratujcie mnie, ratujcie mnie, szybko!
Piszcie do Smila cokolwiek, ratuj Matrunera, musimy się spotkać, powiedzieć mu, co się wydarzyło ostatnimi dniami. Jakaś masakra. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Bo ja się bardzo boję, bardzo się boję. Zobaczcie, ona zamienia mnie w ducha. Od moje stopy są do połowy jakby jakieś prześwitujące, to może przez te złote jabłko, nie wiem. Przez tą całą akcję, co się działo. Moi drodzy, zostawiajcie oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, widzimy się w kolejnych filmach. Ratujcie mnie szybko. Powiedzcie, co się mogło wydarzyć. Czy to przez Annabelle, czy to ja coś popełniłem, jakiś błąd. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa.